Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do przygotowania wyśmienitego sernika czekoladowego na zimno i możecie do całości dodać jeszcze troszeczkę rumu, wtedy będzie jeszcze smaczniejszy, chociaż nie jest to wcale konieczne. Zachęcam Was do przygotowania właśnie takiego sernika na zimno. A po więcej przepisów, jak zawsze zapraszam Was na stronę w w w kropka kotlet kropka t v. Najpierw do miski wkładam miękki ser, dodaję do tego gorzkie odtłuszczone kakao, do smaku dosypuję trochę cukru z wanilią, dodaję też łyżkę skórki pomarańczowej, całość słodzę słodzikiem lub cukrem, do tego wlewam roztopioną i lekko przestudzoną żelatynę lub roztopiony agar-agar i wszystko bardzo dokładnie mieszam. Następnie dobrze wymieszaną masę przekładam do foremki, z wierzchu równam i chowam do lodówki przynajmniej na dwie godziny. Do masy możecie też dodać trochę aromatu rumowego albo po prostu rumu. Gotowy sernik posypuję z wierzchu gorzkim kakao, a następnie kroję go za pomocą ostrego noża. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.